Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co mam zrobić? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Kochankowie. Co wychodzi naprzeciw? Paź kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Sąd ostateczny. Dołożę kartę. Wieża. Na spodzie talii jest karta szóstka buław i to może być tło czytania. To są dobre wiadomości. Sedno, kochankowie. Romans, namiętność, silna chemia i wzajemne przyciąganie. Czujemy, że spotkaliśmy bratnią duszę lub kogoś, kto odegrał ważną rolę, kluczową rolę w naszym życiu. Również jesteśmy na etapie wyboru między różnymi ścieżkami lub mamy podjąć ważną decyzję. Człowiek czuje rozdrażnienie. Jest rozdarty między sercem a rozumem. Jeżeli czujemy rozdarcie, to znaczy, że nie jesteśmy gotowi na związek. Pytanie jest, czy relacja, w której jesteś, jest zgodna z Twoimi wartościami. Co wychodzi naprzeciw? Paź kielichów. Dziecko, niedojrzałość, zaproszenie, komunikacja, pomoc. To też są nierealistyczne oczekiwania lub niepewność w uczuciach. Ktoś nie jest gotowy na związek. Jest niegotowy na poważne zaangażowanie, bo kieruje się iluzją lub lękiem. To też jest manipulacja emocjonalna, nieodpowiedzialne zachowanie, obietnice bez pokrycia. Żyjemy w iluzji zamiast dostrzegać prawdę. Wynik, odpowiedź, rada, sąd ostateczny i wieża. Kobieta, która zna swoją wartość, nigdy nie czeka na mężczyznę. To jest kobieta, o którą mężczyzna zabiega, a nie na odwrót. Jest zajęta w budowaniu swojej lepszej wersji siebie. Ona nie rzuca swoich spraw, nie odkłada swoich spraw na bok, na później, aby najpierw jego sprawy załatwić. Niedojrzały cienias wymusza na kobiecie albo chce, aby załatwiła jego sprawy na pierwszym miejscu, aby wzięła odpowiedzialność za jego niedojrzałe decyzje czy niedojrzałe działania. To jest wstyd jak beret dla cieniasa. Partnerzy wspierają się. To on jej niesie pomoc, a ona go wspiera. A nie na odwrót. Tylko miernota żąda od kobiety ciągłej pomocy. Powinnaś mieć swoje ciekawe życie. Powinnaś zająć się sobą i swoimi sprawami. I tego Ci życzę. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.